Cześć.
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 Rafał.
Tomek.
Tu Marcin.
A to są transformaty.
Transformaty. Podcast
Improwizowany.
Cześć, witamy w kolejnym odcinku podcastu Transformaty. Słuchajcie, dużo jest narzekań na korporacje. Dzisiaj przewrotnie chcielibyśmy porozmawiać o tym, jak to jest być inżynierem w korporacji i jakie to ma zalety, bo zalet jest bez liku, o czym dzisiaj usłyszycie.
Tak, tak. Mamy zamiar wymienić obydwie. <laughs>
A może nawet dojdziemy do trzech. Kto wie.
A wydaje mi się, że dojdziemy do, do bardzo wielu. Rafał, co ci przychodzi do głowy, jak myślisz sobie zalety pracy jako inżynier w dużej korporacji?
Pierwsza rzecz, która mi przychodzi do głowy, jak rzeczywiście zaczynasz pracować w takiej dużej korporacji, to jest przede wszystkim otwarcie się na inne kultury. Taka korporacja jest praktycznie obecna na każdym kontynencie, albo prawie każdym kontynencie i masz możliwość zobaczyć, jak pracują ludzie, jak myślą o rozwiązaniach technicznych, jak dyskutują właśnie w różnych krajach i z tego czerpać i uczyć się. I to jest ta przewaga versus firma, która nawet może być duża, ale lokalnie gdzieś ulokowana w danym kraju. Niekoniecznie w naszym, ale po prostu gdzieś zakorzeniona w, w danym jednym kraju, gdzie te otwarcie na inne kultury też jest możliwe, ale no wymaga nawiązania jakiejś szerszej współpracy, a tutaj z inną firmą, a tutaj masz w ramach jednej organizacji ta, taką możliwość.
Wielokulturowość?
Wielokulturowość to jest pierwsza rzecz, która cię nagle uczy, e, znaczy otwiera się jakby przed tobą, no i możesz korzystać z tego. Tak jak troszeczkę nawiązywaliśmy w tym odcinku podcastu, co mi się przydarzyło ciekawego, no to właśnie z tym to jest, jest związane.
Czyli wielokulturowość i podróże.
I podróże, co się z tym wiąże, tak.
Zdecydowanie tak. No to, to jest coś, co, na co trudno natknąć się gdzie indziej. A tutaj jest to w pewnym sensie chleb powszedni. Musi człowiek sobie radzić w takiej sytuacji. To jest naprawdę rozwijające i otwierające oczy. Ja, jak myślę, jak zadałeś to pytanie, a propos, a propos tych zalet korporacji albo takiej cechy korporacji dużej, to mi przychodzi do głowy od razu coś, co jest jej i przekleństwem, i błogosławieństwem zarazem. Mianowicie swoista bezwładność. Są to duże organizacje, duże firmy z dość poukładanymi strukturami podejmowania decyzji, nie, niesławne workflowy wszelkiego rodzaju, które się pojawiają. I z jednej strony to może być ten główny przyczynek, dlaczego bardzo wielu ludzi uważa, że korporacje to jest takie no, no zło dzisiejszego świata biznesu, powiedzmy sobie, ale z drugiej strony to uporządkowanie, to nauczenie się tego systemu daje nam pewnego rodzaju takie poczucie, że jest jakaś struktura, że wiemy, co zrobić, jak się coś dzieje, że są pewne osoby, są pewne stanowiska, są pewne funkcje, które mogą i muszą, czy powinny nam udzielić pomocy, czy służyć radą, gdy to jest potrzebne. A patrząc tak zupełnie makroskopowo, no to jest jeszcze ta bezwładność. I ta bezwładność z jednej strony troszeczkę przeszkadza, gdy chcemy szybko coś wdrożyć i zrobić coś prototypowego, na przykład może przeszkadzać, jeżeli firma nie jest na to gotowa, ale z drugiej strony jest pewnego rodzaju takim całkującym systemem, który bardzo delikatnie reaguje na wszelkiego rodzaju wstrząsy na rynku. Korporacja zazwyczaj ma na tyle backupu budżetowego i, i innego, że nie musi reagować bardzo dynamicznie, typu, typu zamykaniem projektów albo, nie daj Boże, zwalnianiem ludzi, gdy tylko i wyłącznie sytuacja na rynku jakoś tam drgnie. I to jest moje pierwsze skojarzenie z takim benefitem bycia w korporacji. Tylko trzeba go na niego popatrzeć z tej właściwej perspektywy, że nie wszystko to, co się może wydawać takie, ach, jakie to okropne, na pewno do końca jest tylko i wyłącznie negatywne.
To Rafał, powiedziałeś o tych, o tych <clears throat> wielokulturowości. Mi to też przychodzi do głowy jako jedna z takich chyba najlepszych rzeczy, jedna tak z najlepszych rzeczy to możliwość podróżowania. Nie każdy lubi podróżować, ale ci co, ci, co lubią podróżować, to myślę, że korporacja jest fajnym miejscem. No to już wcześniej wspominaliśmy, że nie wiem, do Stanów często lataliśmy. Jakiś miałem taki przypadek, że zepsuło się coś klientowi w Peru. Hmm? Powiedziałem, dowiedziałem się, a to była taka rzecz, że mógł to naprawić tylko człowiek z R and D. Więc dowiedziałem się w piątek, że w poniedziałek muszę być w Limie. To, to, to są takie fajne miejsca, że można było sobie fajne miejsca poodwiedzać. I ta wielokulturowość, o której mówiłeś, w połączeniu z wyjazdem tam, w to miejsce, gdzie są ci koledzy i koleżanki z tej, z tego kraju, z tej kultury, to jest fajne, że ja myślę, że można zwiedzić naprawdę kawał świata na wycieczkach i niewiele wiedzieć o danym kraju i o kulturze, a jak się pracuje z tymi ludźmi, często się z nimi spotyka, no wiecie, no po prostu spotykamy się z nimi w pracy, po pracy, no to jest super, że można tak, zahaczają te nasze rozmowy o życie prywatne, bo dużo ze sobą jesteśmy, to jest moim zdaniem taka rzecz, której się nie da zobaczyć na wycieczce, nawet lecąc do Peru.
I tak, tak, tak. No to takie jakby na to nie ma nic bardziej codziennego w każdej kulturze niż praca zawodowa. To jest takie e, niewyszukane, nieubarwione w żaden magiczny sposób, nieprzygotowane pod turystów. Widzimy ludzi, spotykamy się, dzielimy z nimi ten trud życia codziennego. I wtedy się ludzi najlepiej poznaje. Zgadzam się z tym absolutnie.
Mówimy też o pracy inżyniera w korporacji. To ciężko mówić o pracy inżyniera, nie mówiąc o projektowaniu i ulepszaniu produktów. Jakie tutaj, panowie, widzicie zalety?
Rafał?
My od tego, że duże korporacje mają duże budżety. Oczywiście w porównaniu na przykład z nawet średnimi przedsiębiorstwami na poziomie danego kraju. Czyli mogą się podjąć dużych infrastrukturalnych projektów w różnych dziedzinach, a, a tego nie doświadczy się w każdej firmie. Więc tu otwiera się możliwość dla inżyniera, żeby pracować naprawdę nad przełomowymi rzeczami. To jest taka właśnie specyfika dużych korporacji, że ze względu na własne źródło finansowania, trochę tą niezależność od finansowania powiedzmy z funduszy na jakichś, jakichś strukturalnych, jest ta, ta, ta większa swoboda decyzji, gdzie chcę fundusze przeznaczyć. I z mojego doświadczenia, jak sobie obserwuję wymogi formalne na te wszystkie właśnie fundusze strukturalne, no to jest mimo wszystko w korporacji mam wrażenie, że jest tego mniej. To zarówno w poprzedniej, jak i w tej, gdzie teraz pracujemy, naprawdę mamy mniej biurokracji w zarządzaniu budżetami niż jest to z finansowaniem zewnętrznym, co jest niewątpliwą zaletą.
Tutaj można by warto było dodać, że troszeczkę z tego kanonu, o którym wspomniałeś, wyłamują się startupy, ale gdyby tak popatrzeć na, na tą przestrzeń startupową, to tam nie ma dużych projektów infrastrukturalnych. To są projekty typu informatyczne, projekty typu właśnie pomysłu jakiegoś, który zazwyczaj realizuje się na przykład na infrastrukturze chmurowej któregoś z dostawców, a my możemy mówić tutaj o tym, a jak zasilić całe centra danych kogoś takiego jak Amazon, Google albo Microsoft. To jest ten efekt skali, ja się z tym absolutnie zgadzam. To jest coś, czego trudno podjąć się, będąc nawet najlepszą firmą, czy, czy najlepszym fachowcem lokalnym albo samotnym.
I ten budżet, o którym, o którym Rafał właśnie mówił, że no, on, on, jak jest startup ma pomysł, to on potem potrzebuje pozyskać sponsorów albo inwestorów, lepiej mówiąc tak, którzy zainwestują w to. Tutaj no, to nie jest jakaś tajemnica, że budżety R and D w dużych korporacjach to idą w miliony dolarów, to są tego typu, tego rzędu pieniądze, więc to jest niewątpliwie duża zaleta pracowania w korporacji jako inżynier, bo naprawdę można robić super rzeczy, super rzeczy, które ze względu na to, że są skomplikowane i drogie, no to nie, nie każda firma jest w stanie to udźwignąć.
A często zdarza się, że właśnie duże korporacje inwestują w startupy po to, żeby później je wchłonąć na przykład, jeśli są, spełniły jakieś tam oczekiwania, co też jest ciekawą ścieżką. Akurat tam jeszcze nie dotarłem. Wiem, że jest taki dział, ale on jest dosyć, powiedzmy, szczelnie chroniony, no bo to jest, są takie bardzo, powiedzmy, duże decyzje, które ukierunkują przyszłość korporacji, więc to normalne, że troszeczkę się tak izoluje od wiedzy ogólnej te, te decyzje.
Panowie, a jakbyście teraz popatrzyli na to przez pryzmat tego, czego i jak szybko można się nauczyć w korporacji. Takich technicznych rzeczy, mówiąc o pracy inżyniera.
Od razu pierwsza rzecz mi przychodzi na myśl narzędzia inżynierskie. To jest taka rzecz, czy do projektowania, czy do symulacji, no to masz dostęp do, powiedziałbym, do światowej klasy narzędzi, tak to nazwijmy. Czasami akurat może to być przekleństwo, bo jest to na przykład obie, o wiele bardziej skomplikowane, no, jeśli chodzi o system na przykład zarządzania e, cyklem życia e, produktu. Może to być o wiele bardziej skomplikowane niż się spodziewałeś, ale widzisz, jak to wygląda na poziomie światowym. Nie? To jest pierwsza rzecz, która mi przychodzi, narzędzia inżynierskie, które cię rozwijają.
I inne zabawki, bo można by tu pomyśleć, ja tutaj przytoczę z naszej działki, tak jak, jak gdyby nawiązując do tego, co powiedziałeś, Rafał, że te narzędzia pod tytułem oprogramowanie, systemy, tak, ale takie narzędzia jak na przykład wewnętrzne laboratorium do prowadzenia badań rozwojowych. No, wewnętrzne laboratorium, tak jak my tutaj mieliśmy okazję mieć w naszym dziale rozwoju, no to to są bardzo, to właściwie są gigantyczne inwestycje, żeby uruchomić i bardzo, bardzo wysokie koszty utrzymania rocznego. Więc to nie jest tak, że można sobie na to po prostu pozwolić. To nie jest łatwe, mówię też od strony prowadzenia tego, tej jednostki przez, przez tam grube lata, ale to jest coś, czego w małej firmie nie da się fizycznie zrobić. A tu można mieć w, właściwie piętro niżej od, od, od biur działu R and D pole zwarciowe, gdzie możemy wykonywać badania jako będąc powiedzmy sobie w topce dziesięciu, a może i pięciu laboratoriów w Europie, jeżeli chodzi o możliwości zwarciowe. To to też są i te narzędzia się rozkładają, bo to i chodzi o komputer taki czy inny, gdy jest jakaś potrzeba. Jeżeli jest uzasadnienie, jeżeli widzimy, że coś jest potrzebne, to po prostu ze względu na wspomniane budżety i efekt skali te rzeczy są no, dużo łatwiej osiągalne.
Też taka rzecz mi przychodzi do głowy. <clears throat> Wiedza, jak kiedyś chyba w którymś z odcinków mówiliśmy o Six Sigma, nie? To jest taka, jak ktoś nie wie, to są takie, słuchajcie, metodologia wymyślona kiedyś przez Motorola, General Electric bardzo mocno ją wdrożył i jeszcze kilka innych firm. My akurat byliśmy bardzo mocno szkoleni w takim, w takim nurcie, powiedzmy, Six Sigma, który się nazywał Design for Six Sigma. Nie? To taka była cała metodologia projektowania urządzeń w taki sposób, żeby one miały jak najwyższą niezawodność, żeby były zoptymalizowane kosztowo. No, generalnie, słuchajcie, statystycznie określaliśmy wiele parametrów tych urządzeń i to była taka wiedza, gdzie była cała armia ludzi przygotowana w firmie, która uczyła młodych inżynierów. My zdawaliśmy z tego egzaminy, nie wiem, czy pamiętacie, robiliśmy projekty, więc to było takie trochę, no nawet nie trochę, ja myślę, że to się, te wszystkie godziny, które na tym spędziliśmy, To jakbym powiedział, że na studiach to były trzy semestry dosyć mocno napakowanego materiałem jakiegoś przedmiotu, to chyba byłbym bliski prawdy.
To właśnie ciekawe, że Marcin właśnie wspomniałeś o Six Sigmie, bo mi, mi też to przyszło przed chwilą do głowy właśnie, że pojawiają się pewne metodologie w takich dużych firmach, bo one ciągle szukają nowych dróg e, realizacji różnych projektów i właśnie możesz natrafić na coś bardzo ciekawego. Moje osobiste, osobiste doświadczenie jest takie, że właśnie Six Sigma przygotowała mnie do jakiegoś podstawowego rozumienia statystyki, co później bardzo łatwo było rozszerzyć na podstawowe modele uczenia maszynowego. I nie mówię tutaj o sieciach neuronowych, ale o wszelkiego rodzaju innych modelach, nawet prostej regresji liniowej, która została rozszerzona o to duże zbiory danych. Łatwiej było zrozumieć te, te, te zagadnienia. I tego bym się nigdy nie spodziewał, że po prostu ten boom, który nastąpił duży na, na analizę danych, na tworzenie właśnie uczenia, modeli uczenia maszynowego, że tak łatwo można zrozumieć niektóre aspekty właśnie dzięki Six Sigmie, która gdzieś tam lata wcześniej była nam przedstawiona.
I którą używaliśmy <clears throat> bardzo mocno wgłębiając się w szczegóły tak naprawdę, taka stosowana statystyka, stosowana bardzo mocno. Słuchajcie, no później mówiąc o takich naukach, to mi przychodzi kolejna rzecz, jak bardzo mocny stał się Agile, jak go wprowadzaliśmy. Nie? To też była firma, która przyjechała do nas z, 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 z wysp, więc to moim zdaniem to są takie bardzo fajne i wymierne zalety pracy w korporacji, że korporacje bardzo mocno też stawiają na rozwój swoich inżynierów pod kątem zdobywania unikalnej wiedzy, która będzie mogła być użyta w ich pracy.
A mi się to, no przynajmniej tak wskazują nasze te dwudziestoletnie doświadczenia w badaniach i rozwoju. Dokładnie tak jest. Ja jeszcze bym tu nawiązał, Rafał, szczególnie do ciebie, bo twoje doświadczenie jest niebagatelne z tej perspektywy, ale takie zagadnienie jak, jak na przykład tematy związane z patentami. Cała, cała powiedzmy sobie polityka patentów, podejścia, rozwiązania mechaniczne, to takie techniczne, jak się, jak się z patentami na co dzień żyje, jak patentować, jak sprawdzać pewne zabezpieczenia patentowe, bo wbrew pozorom to się może wydawać, że mamy jakiś pomysł i go opatentuję. Jak chcemy to zrobić, to to nie jest takie oczywiste, a już na pewno nie jest to tanie. Więc ta korporacyjna maszyna daje pewne możliwości.
Tu jest bardzo dobry przykład. Rzeczywiście w dużych korporacjach możemy się spotkać z tym procesem patentowym, który obejmuje nam cały świat. Czyli nie kon-, nie koncentrujemy się tylko na jednym rynku czy jednym kraju, w którym działamy, tylko potrafimy szerzej spojrzeć na wszelkie możliwości, które nam daje prawo patentowe. Mamy dostęp bardzo często do rzeczników patentowych, którzy pracują w danej korporacji, są w stanie wiele rzeczy podpowiedzieć, jeśli chodzi o strategię, jak do, do patentowania danego pomysłu podejść, na co zwrócić uwagę, jak piszemy zastrzeżenia patentowe, żeby to odpowiednio zweryfikować. To jest, jak pewnie dobrze wiecie, czytając swoje opisy swoich wynalazków, czasami człowiek się zastanawia, czy to jest jeszcze to, co ja wynalazłem, czy to już zupełnie odleciało gdzieś w jakiś żargon prawniczy. I, i to rzeczywiście tutaj jest bardzo ciekawe zagadnienie, jeśli kogoś właśnie interesują może takie bardziej aspekty prawne, jak to wpływa na, na konkurencyjność danej firmy, no to można to w takich dużych korporacjach na poziomie właśnie światowym zobaczyć, jak to, jak to działa.
To jest, to jest fajne, to o co zapytałeś Tomek Rafała, o patenty. To jeszcze jest druga rzecz, którą ja się nauczyłem też w korporacji, jak czytać patenty. Jak ktoś sobie może sobie wejść na internet, znaleźć jakieś patenty i poczytać, no to jak ktoś nie wie, jak to czytać i co jest ważne, to stwierdzi, że wszystko jest ważne. To jest też taka wiedza, którą ja nie nauczyłem się nigdzie na studiach, dopiero w praktyce, na jakichś szkoleniach, które miałem wewnątrz firmy, dowiedziałem się, jak to działa. To jest, to, to jest moim zdaniem też fajna rzecz. No i słuchajcie, no i duże firmy chcą patentować, także jak macie głowę pełną pomysłów, wynalazków, które mogą coś zrewolucjonizować, to na pewno taki pomysł będzie wzięty pod uwagę. Jest bardzo duża szansa, że będziecie właścicielem patentu albo nawet patentów.
Tak jest, jak mówimy o patentach, to ja muszę korzystać z tej okazji i pozdrowić serdecznie Asię, bo wiele rzeczy, które wiem o patentach, to zawdzięczam właśnie Asi, także pozdrowienia.
Wszyscy serdecznie pozdrawiamy.
<laughs>
Ale patenty to jest taka du- taki duży temat. Jest jeszcze jeden temat, a że mamy tutaj Rafała, to nie omieszkam wykorzystać tej dźwigni, żeby też o tym zagadać. To jest temat, że no Rafał, ty osobiście no, bierzesz udział w pracach komitetów normalizacyjnych, a nawet już teraz masz okazję prowadzić pewne jednostki tam działające.
Jest to rzeczywiście na poziomie krajowym mam tą bardzo wyjątkową dla mnie przyjemność i przywilej być przewodniczącym Komitetu Technicznego z naszej tutaj działki aparatów i rozdzielnic niskonapięciowych. I to też jest wynik wieloletniego budowania doświadczenia właśnie w międzynarodowej korporacji. Czyli zaczyna się gdzieś na poziomie krajowym, żeby zobaczyć, z czym ta normalizacja się wiąże.
A duże korporacje otwierają też możliwość później udziału w grupach międzynarodowych. Działa to tak, że te wyjazdy na takie posiedzenia w różnych miejscach na świecie, zazwyczaj w Europie, ale zdarzają się też również i w Azji, i w Amerykach takie posiedzenia, są finansowane przez firmy, które kierują swoich pracowników do takich grup roboczych. No i to jest dla mnie arcyciekawy temat, jak tworzy się normy i jak tutaj opowiadam o próbie tworzenia kompromisu, jak patrzy się na aspekty techniczne, jak patrzy się na aspekty komercyjne, jak konkurencja stara się tworzyć przewagę, szczególnie w normach dla produktów, które dopiero powstają i, i, i wcześniej nie było dla nich norm produktowych. I to tutaj zachęcam każdego tutaj z, z tej swojej roli przewodniczącego Komitetu Technicznego, żeby rozważył nawet na poziomie krajowym uczestnictwo w komitecie w danym zagadnieniu. Można sobie wejść na, na, na stronę Polskiego Komitetu Normalizacyjnego i zobaczyć, jakie komitety, komitety techniczne są i zacząć tą, tą drogę w ten sposób.
O, tu mówimy o takim, takim przełożeniu naprawdę niebanalnym, bo to jest możliwość swoistego brania udziału, no a przez to też pewnego wpływu na to, czym będzie się rządził technicznie świat w tym, w którym operujemy. To już jest wiele wyżej, że tak powiem, tematów inżynierskich nie ma. Takiego wpływu i takiego możliwości uczestniczenia w czymś, czymś wielkim, że tak to ujmę.
Tym bardziej, że te zagadnienia normalizacyjne odnośnie nowych produktów, no właśnie, to jest fajne, jak się obserwuje, że jaki jest wyścig, kto w którym kierunku idzie, kto za czym lobbuje. Przychodzi mi do głowy też taka jeszcze jedna rzecz, panowie. Hmm. Polityka. Ale polityka nie taka polityka, słuchajcie, polityka, jak my to rozumiemy, tylko polityka jako sztuka dyskusji, bo mówiliśmy o wielokulturowości i dla mnie to było bardzo duże doświadczenie. Policzyłem, że najwięcej, jak policzyłem sobie narodowości szefów, to najwięcej było Amerykanów. Potem byli Niemcy. <laughs> Najmniej było Polaków. I co jest ciekawe, że my wywodząc się z kultury słowiańskiej, z myślenia słowiańskiego, no w takim zderzeniu z inną kulturą, a my z tą kulturą zderzaliśmy się ileś lat temu, to dla mnie było bardzo ciekawe doświadczenie. Ja myślę, że ponieważ zaczynałem swoją pracę w dużej korporacji i cały czas pracowałem w międzynarodowym środowisku, to na pewno ukształtowało mnie to w sposób, w jaki myślę, w jaki słucham, że nie zawsze muszę forsować bardzo mocno swoje zdanie, co inni mówią tak naprawdę jak mówią, a co mówią jak o czymś nie mówią. I to są takie rzeczy, których nie sposób jest się nauczyć czytając książki. Można sobie jakąś wiedzę przyswoić, ale dopiero jak jest zderzenie tej wielokulturowości, to dopiero wtedy to zaczyna, e, z, z, zaczynamy się tego uczyć w praktyce. I dwa, dwie rzeczy, właśnie z szefami albo z zespołami, a druga rzecz to słuchajcie, no my mamy bardzo dużo międzynarodowych klientów. Z klientami też się inaczej rozmawia. Inaczej się rozmawia, jak jest fajnie, inaczej się rozmawia, jak coś się popsuło. Także to jest taki bardzo duży plus, moim zdaniem, którego ciężko jest się nauczyć. Uważam, postawiłbym nawet tezę, jest to niemożliwe, żeby się nauczyć w małej, lokalnej firmie.
A żeby być fair z własnym sumieniem, tak jak tutaj siedzę, to muszę powiedzieć, skoro tezą tego odcinka było to, że inżynier w korporacji, to miała być perspektywa, to ta polityka czasami, dopóki się jej nie nauczymy i używać jej jako swoistego narzędzia tej specyficznej komunikacji dostosowanej do tych wspomnianych różnych kultur i okoliczności, to ta polityka może być nieco taka mierzwiąca, żebym tak to ujął, że nie wszystko zawsze można wytłumaczyć tylko i wyłącznie używając, wiecie, miar i jednostek z układu S I, co takiemu naturalnemu inżynierowi aż się nie chce na początku zmieścić w głowie. Przecież jest firma inżynierska, prowadzimy jakieś projekty, chcielibyśmy zawsze wszystko wyprowadzić z równania. A to nie zawsze tak działa. Tego trzeba się nauczyć.
Dokładnie. No to mówię jeszcze raz, to nie chodzi o politykowanie, tak jak mamy na myśli polityków, to raczej chodzi o komunikację, przekazywania swoich racji w taki, a nie inny sposób, słuchania. To jest super. To jest, to mnie, to mnie bardzo dużo nauczyło i to jest bardzo duża zaleta pracy inżyniera w dużej korporacji. Oczywiście to wszystko, słuchajcie, o czym my mówimy, to musi mieć jeszcze taką jedną rzecz, że ktoś chce poznawać ludzi, podróżować, pracować w dużych projektach, bo nie każdy chce i wtedy jest okej. Dzisiaj mówimy o tym, jakie my znaleźliśmy zalety pracy w dużych korporacjach. Oczywiście, żeby nie było tak słodko, jest też sporo wad. Natomiast dla nas te zalety dużo bardziej przewyższają wszelkiego rodzaju wady, które się pojawiają tu i ówdzie.
Dowodem na co jest te nasze ponad sześćdziesiąt lat sumarycznego doświadczenia zawodowego w takich właśnie firmach.
Dokładnie, szkoda, że na jedną rentę wspólnie nie możemy przejść, to żebyśmy sobie emeryturę, emeryturę przeszli. No słuchajcie, więc takie są, takie są zalety. Myślę, że wy usłyszeliście tych zalet bez liku. Jest ich jeszcze więcej. Ja osobiście i myślę, że Tomek i Rafał też, my jesteśmy zadowoleni z tego, gdzie jesteśmy, co robimy, jaką drogę przeszliśmy w korporacji. Także jakby ktoś rezonował z tym, co mówimy i zastanawiał się, czy korporacja to jest dobre miejsce dla niego, no to jeśli chcecie robić takie rzeczy, o których mówiliśmy, to tak, to z pewnością korporacja jest dobrym miejscem.
Absolutnie.
Tak jest. To są te rzeczy na e, stronę plusów korporacji, no, które sobie należy rozważyć i wziąć pod uwagę.
Być może kiedyś porozmawiamy o minusach, ale nie obiecujemy.
Nie obiecujemy. Bardzo dziękujemy za ten odcinek i do zobaczenia. Cześć.